Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Grzesiek z tej strony. Dzisiaj chciałem trochę powiedzieć na temat e, choroby zwyrodnieniowej stawów, trochę powiedzieć o chrząstce stawowej. Powiem też, jaki konflikt się wiąże właśnie z tą chrząstką stawową i to, co najbardziej chciałem Wam dzisiaj przekazać, to jest to, czego nie powinniśmy robić, nie powinniśmy w pewien sposób, e, jakiego sposobu myślenia powinniśmy unikać, żeby tego konfliktu nie, nie odnawiać. I inspiracją do tego była wiadomość, którą dostałem od swojej znajomej, która, może zacznę od tego, która brzmiała tak. Mam problem tam z kolanem i z biodrem, boli mnie właśnie kolano i biodro, ale ostatnio bardzo dobrze się czułam, e, uprawiałam jogging, bardzo to lubię, byłam bardzo aktywna i jakoś mi teraz trochę tego szkoda, że, e, że mam te, ten ból i nie mogę tego robić. I to jest właśnie taka kluczowa sprawa, że tutaj w tej wiadomości był taki wydźwięk, że ktoś żałuje, że nie może robić pewnych rzeczy i może to być związane z tym, że, że ta osoba jak gdyby ma poczucie spadku własnej wartości, bo nie może pewnej funkcji, yy, pewnych działań wykonywać. Tak jak tutaj było konkretnie powiedziane, że był jogging, którego teraz nie można yy, robić. I to jest, yy, i to jest właśnie sposób, którego należy unikać w tych, w tego typu problemach ze stawami, że mamy jak gdyby jakiś taki żal albo poczucie spadku własnej wartości, że nie możemy czegoś e, robić. Ale zacznę od początku i tak jak chrząstka stawowa e, jest tkanką mezodermalną. Tak jak mamy trzy listki zarodkowe: endoderma, mezoderma i ektoderma. I z mezodermy właśnie rozwija się chrząstka stawowa, mięśnie, kości. I jest to ważne z tego względu, że tutaj w fazie, tak jak mamy w, w systemach Recall Healing czy, czy totalnej biologii, że mamy dwie fazy. Fazę aktywną konfliktu, czyli fazę tego stresu, albo mamy fazę, a później mamy fazę naprawczą. I tutaj jeśli chodzi o mezodermę, z, tam, z tego, z czego się rozwija między innymi chrząstka stawowa, jest coś takiego, że następuje ubytek tkanki podczas tego, tej fazy stresu, podczas tej aktywnej fazy e, konfliktu.
I tutaj e, później, jeżeli rozwiążemy konflikt, przechodzimy do fazy naprawczej i tutaj może być, e, nie wiem, stan zapalny, może być ból, bo ta tkanka się odbudowuje. Ona by, nastąpił ubytek przez jakiś czas w trakcie fazy konfliktu, natomiast w fazie tej regeneracji ona musi przyrosnąć i to, te, te, to może wiązać się z tym, że, że właśnie, że nas to boli, że, że jest tam stan zapalny. Ale najlepiej jak gdyby spokojnie do tego podejść. Wiadomo, jeżeli nas bardzo boli, to nie możemy wykonywać pewnych działań, bo ból też nam wskazuje, że to po, przez jakiś czas powinno tutaj, powinniśmy tą część ciała zostawić w spokoju. Oczywiście to nie może się przedłużać, bo później trzeba też zadbać o zakres ruchu i, i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest też taka informacja, że, że nie warto wchodzić w takie myślenie, że czegoś nie mogę zrobić, tylko raczej poszukać sobie coś, co, co można zrobić, żeby jak gdyby cały czas mieć, nie wpadać jak gdyby w taki ponowny konflikt poczucia spadku własnej wartości. I e, ja miałem ostatnio też taką, taką historię, że nie wiem, doznałem urazu tutaj skacząc na, na trampolinie i też długo mi zeszło, zanim e, zrozumiałem, że nie warto jak gdyby pogłębiać tego, tego, co się stało i jak gdyby gdzieś w jakieś niskie poczucie wartości wchodzić i żałować, że akurat miałem przeprowadzkę i powinienem, nie wiem, przenosić tutaj meble, poukładać wszystko, że gdy jak moja rodzina gdzieś tam wróci z wakacji, to żeby to wszystko było poukładane. I zeszło mi trochę, że nie warto w ten sposób myśleć takiego żałowania, czy, czy myślenia, po co ja na tą trampolinę wchodziłem, żeby tam skakać i sobie krzywdę zrobić. Tylko raczej po, nie wiem, chyba z dzień czy dwa mi zeszło, zanim e, zrozumiałem, że warto zrobić coś, co mogę robić i co akurat e, mi się może przyda. I ja ostatnio byłem dość aktywny, robiłem różne rzeczy, zapomniałem trochę o medytacji, o takim wyciszeniu i to był właśnie czas, kiedy mogłem wykorzystać to, że akurat nie mogę pewnych rzeczy robić, jestem z nich jak gdyby moje ciało mnie zwolniło i daje mi znać, że nie powinienem tego robić. Właśnie, nie wiem, no cztery razy na dzień siadałem sobie do medytacji i wyciszałem się i tak dalej, i tak dalej. I jak gdyby moje poczucie wartości jak gdyby wzrosło, a nie, a nie następował, jak gdyby nie miałem takiego poczucia, że moja e, wartość spada. I e, Namawiam Was do tego, że jeżeli gdzieś tam pojawia Wam się jakiś ból, to raczej poszukajmy przyczyny, skąd ten ból pochodzi, jakiego typu konflikt poczucia spadku własnej wartości, z czym on jest związany, go znaleźć i go rozwiązać. I tutaj też taka wskazówka, że jeżeli to będzie ból, który gdzieś jest po prawej stronie ciała, dotyczy stawów po prawej stronie ciała, to bardziej możemy szukać konfliktu poczucia spadku własnej wartości, ale w kontekście relacji między, nie wiem, między rówieśnikiem, między, między partnerem. Natomiast jeżeli to bardziej dotyczy lewej strony, to bardziej szukajmy tutaj jak gdyby przyczyny w kontekście poczucia spadku własnej wartości, w kontekście relacji matka-dziecko, czy z naszymi przodkami, bardziej, bardziej tutaj w tą stronę. Ja jeszcze ze swojej strony chciałem Wam powiedzieć, że tak jak teraz mi się przypomina, jak, w jaki ja sposób pracowałem <laughs> teraz po tym urazie na tej trampolinie. I ja uszkodziłem sobie tutaj, tutaj żebra, one były opuchnięte i tak dalej, i tak dalej. I szukałem tutaj przyczyny gdzieś, doty- szukałem konfliktu dotyczącego żeber. I tak jak żebra, te dolne cztery pary związane są z dziećmi, cztery środkowe związane bardziej z rówieśnikami, tutaj z bratem, z siostrą, z kuzynami, natomiast cztery górne bardziej z, z, nasz, z pokoleniem wyżej, czyli z rodzicami, z ciotkiem, z ciotką czy z wujkiem i tak dalej, i tak dalej. I tutaj nic nie mogłem znaleźć. Ale miałem trochę czasu dla siebie i przypomniałem sobie, co dokładnie myślałem, zanim ten uraz powstał, bo ja chciałem zrobić jakąś tam akrobację na tej trampolinie i sam się uderzyłem swoim własnym kolanem w klatkę piersiową. I przypomniało mi się, że jakiś czas temu byłem u swojego znajomego i tam z, z, z moją córką i z jego dziećmi skakaliśmy na tej trampolinie i ten mój znajomy, ja go bardzo podziwiam za, za jego relacje właśnie z dziećmi, jest fantastyczny, ale on na tej trampolinie świetnie się bawił. On był taki rozluźniony, gdzieś te akrobacje wszystkie mu super wychodziły. I ja taki byłem trochę sztywny, ale gdzieś sobie wrzuciłem, że nie, nie, ja dam radę i, i to zrobię. I pamiętam, że miałem takie poczucie, że, że, no, że nie jestem taki dobry, jakieś wystąpiło jakieś takie właśnie, że ja się zacząłem porównywać z, z tym moim znajomym i tak dalej, że też, też powinienem potrafić te akrobacje na tej trampolinie zrobić, bo one nie są takie trudne. Wystarczy się rozluźnić i jak gdyby fajnie współpracować z tą trampoliną, żeby to wszystko fajnie wyszło. I przed tym urazem tutaj u siebie w domu ja sobie Pamiętam, wrzuciłem coś takiego, że koniecznie muszę zrobić to, co wtedy nie udało mi się zrobić, żeby jak gdyby odbudować jak gdyby swoją, swoją wartość. I niestety skończyło się to tak, że, że sobie tutaj e, uszkodziłem żebra. I bardzo długo e, mi to nie przechodziło. Nie wiem, minęło, ja myślałem, że to w, przejdzie mi w ciągu dwóch, trzech dni. Minęły dwa tygodnie, to coraz było gorzej, coraz gorzej. I była taka sytuacja, że byłem nad morzem, tam sobie siedziałem w zimnej wodzie i jak wracając zauważyłem, że mam nieodebrane połączenie od właśnie tego znajomego, z którym skakaliśmy na trampolinie. Ja już do niego nie dzwoniłem, tylko przejeżdżałem przez to miasteczko, w którym on mieszka i wstąpiłem do niego. I bardzo fajnie nam się mm, rozmawiało. Ja mu wspomniałem o tych właśnie, o tych żebrach, że mnie bolą i tak dalej, i tak dalej. Fajnie sobie porozmawialiśmy. On mi też dał taką maść, która, którą jego mama robi, bo on też miał tam problem z nadgarstkiem. I jak gdyby ja jak, gdy, jak z nim porozmawiałem i jak gdyby, e, jak gdyby wyjawiłem to, że trochę, trochę chciałem skakać tak jak on, ale to, to trzeba trochę potrenować, czy być bardziej wyluzowanym, czy właśnie no, e, nie można się tak porównywać i tak dalej, i tak dalej. To jak gdyby jak od niego już wyjeżdżałem, to czułem e, dużą taką zmianę i wiedziałem, że ten... I na drugi dzień, jak już ten ból mi trochę zszedł, bo wtedy jak gdyby zaczął się taki odwrót tego procesu, że ten ból nie narastał, tylko zaczynał się, się zmniejszać. I ja czułem, że to już idzie w drugą stronę, to już jest jak gdyby wejście na pewną e, wysokość i później na taką przełęcz i później się e, schodzi. I jeszcze moja rodzina wróciła z, z Polski, tutaj moja żona też mi trochę energetycznie podziałała na te żebra, gdzieś przyłożyła swoje ręce i tak dalej. I po dwóch, trzech dniach jak gdyby siedemdziesiąt pięć procent tego bólu, który miałem, gdzieś e, ustąpił i tak jak wcześniej wpadałem w jakąś panikę już, że może powinienem iść do szpitala, zobaczyć, co się tam e, wydarzyło, to wiedziałem, że ten proces już tam e, zachodzi i że to już idzie e, w dobrą stronę. Ale gdzieś jak gdyby uwolnienie tych, tych emocji z tym porównywaniem się do, do tego mojego znajomego, który tak fantastycznie sobie radził na tej trampolinie, mi się wydaje, że to też bardzo dużo, bardzo dużo dało i nastąpił jak gdyby, jak gdyby odwrócenie tego procesu i, i przejście do tej, do tego, że już, już ma się takie poczucie, że to wszystko będzie dobrze.
I ja teraz tak właśnie wspominam o tym porównywaniu się i, i, i tak dalej i nie warto, nie warto się porównywać. Oczywiście to nie jest prosto zrobić, ale ostatnio oglądałem, jest taki Gary Vaynerchuk i on właśnie powiedział coś, co mi się e, bardzo mi utkwiło. Mianowicie, że jeżeli coś robimy i porównujemy się do kogoś innego, kogoś, kto jest zazwyczaj, nie wiem, lepszy, to tak jakbyśmy grali w grę, w której zasady ustala ktoś inny. I nie warto tego robić, raczej warto jak gdyby ustalać swoje standardy, dopasowywać je do siebie, nie grać w grę, w której reguły ustala ktoś inny. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć.